Być może słyszałeś już o blockchain, a uszy nieraz obiły ci się tematy takie jak bitcoin, kryptowaluty, NFT czy smart kontrakty. Być może próbowałeś nawet zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi, ale wydało Ci się to za trudne i skomplikowane. Pora to zmienić, bo blockchain to rewolucyjna technologia, która na naszych oczach zmienia każdą dziedzinę naszego życia i tak naprawdę dopiero się rozkręca. Cześć, nazywam się Piotr, jestem programistą blockchain i postawiłem sobie ambitne zadanie. W przystępny sposób, za pomocą prostego języka wytłumaczyć Ci, czym tak naprawdę jest blockchain, do czego służy i jakie korzyści może przynieść Tobie. I nie ma tutaj znaczenia, czy jesteś programistą, który szuka okazji do przebranżowienia na nową technologię, przedsiębiorcą, który myśli o wykorzystaniu blockchain w swoim biznesie, czy po prostu ciekawą świata osobą, która chce zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi. Ten kurs jest dla każdego. W jego trakcie, w 5 rozdziałach, na licznych przykładach omówię fundamenty blockchainu. Przyjrzymy mu się z kilku różnych perspektyw, tak abyś miał pełen obraz tej technologii, z jej zaletami oraz wadami. Dowiesz się, w jakich branżach blockchain ma największy potencjał. Poruszymy takie tematy jak anonimowość i bezpieczeństwo blockchain. Zobaczysz, jak wygląda cały proces tworzenia bloków, szyfrowanie, poznasz znaczenie protokołów oraz różne metody osiągania konsensusu w blockchain. Opowiem Ci o kryptowalutach, smart kontraktach, tzw. dAppsach, czyli aplikacjach zdecentralizowanych i wiele więcej. Nie martw się, jeżeli w tym momencie brzmi to dość enigmatycznie, a matematyka nigdy nie była Twoim ulubionym przedmiotem w szkole. Przez te bardziej skomplikowane i techniczne zagadnienia przejdziemy bez zagłębiania się w technikalia. Na te przyjdzie czas w kursie dla zaawansowanych. Jeżeli więc chcesz bliżej poznać i zrozumieć blockchain, ten kurs będzie świetnym punktem startowym. Do zobaczenia i mam nadzieję, że widzimy się w kursie.